Jestem naprzeciwko Jacoba u góry.
Też jestem chyba u góry.
No.
Papilon.
Człowieku, to jest, wiesz, można sobie przy... Yy, od technika coś idzie.
Kto to?
Tak.
Dobra, a, a tu, tu coś łazi jeszcze przy Jacobie.
Skaw.
Idę, idę sprawdzić, idę go sprawdzić.
To jest skaw. Pistolet, pistolet mam.
Tak?
Tak, byłem.
Dobra, to olać go. Patrzę na ten, na główne wyjście, nic nie widzę.
O, ty pan.
O, na dole, na dole od y, tego, od Goszana przechodzi skaw na prawo.
Idzie, idzie, idzie ktoś. Idą, idą dwóch graczy, dwóch graczy. Tutaj od papilona, od papilona.
Gdzie? Gdzie?
Od papilona widzieli mnie.
Dobra.
Fule, fule.
No.
I my, Jana, to jesteś...
Zajebałem jednemu. Jest dwóch, jest dwóch. Uwaga. Wycofali na papilona chyba. Mogą obchodzić z tyłu.
O.
To chodź, my obchodzimy.
Wstyd. Taka piłka.
Jest za kwietnikami na, na środku.
Ja obchodzę.
Za kwietnikami.
Ja obchodzę. Obchodzę od Urbana.
Rzucam im granata, uważaj, rzucam granata, lipek.
No. Ma, ma, ma do wyjebana.
Dobra, zginęliśmy, kurwa. Jebane szmaty, tak.
Obaj?
Oni nie wiedzą.
Walą jeszcze, walą jeszcze.
No.
Zachodź ich od tyłu, bo tam skaw przyleciał jeszcze. Dawaj ich od tyłu.
Z, z, zachodzę, zachodzę. Mam tak chujową broń.
Minus.
A ty, Lipek, żyjesz, tak?
Jeden minus, <laughs> jeden minus.
Gdzie? Lipek, ja, ja...
A ja myślałem.
Biegnę, biegnę do niego. Biegnę mu plecy.
Leżę, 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 jeden został. Dostał dwa, dwa strzały.
O, on mi wali z pompy. Ja do siebie mówię.
No. Mój stary też kiedyś mówił do siebie.
On ładuje maga. Patrz, leży, leży, leży! Aaaa, <laughs> kurwa. Jebany. Uuu!
Żal mi was.
Pimpek, kurwa. A, pod, podchodziłem mu tak blisko, żeby nie mógł pompy, tego, broni, po, wiesz.
No.
Lipek.
On bez
On był z długą z kałachem, miał pistolet wyciągnął jeszcze.
Ty jesteś za mną, tak? Widzę cię, dobra.
Tak, tak.
Masz czerwoną opaskę, nie?
Tak.
Okej. Jest kontakt, widzę. W lesie, naprzeciwko. Yy, wzdłuż. Widzę go. Za drzewem kampi. Czekaj, kurwa, poszedł dalej. Już prawie strzelałem. O, dobra, będę strzelał. Minus.
Elegancko.
Drugi jest. Wydupiam. Na prawo, na prawo, za drzewem.
Widzisz go? On dalej za tym drzewem jest, czy co?
Spierdolił, spierdolił.
Gdzie?
Dalej za drzewa tam. Ale dostał ode mnie, ode mnie dostał, na pewno.
O najgorzej, że mi...
Zaczął spierdalać, jak tylko dostał kulkę.
Aha, no to on wydupił na bank, bo zobaczył, że jest dwóch, to... Dobra, ja skracam. Jestem przy tych trupach. Przy tym, co go zajebałem. Nie, to nie. Nie ten, bo jest ogolony.
Jestem przy drugim.
Ten się sturlał tutaj niżej. O, leży tutaj. Z dwóch trupów. Tutaj są trzy trupy leżą, ty. Lipek, może ty go zabiłeś?
Nie, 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 on spierdalał. Chociaż kurwa, może.
Sprawdzam tego tutaj, co był tak wyposażony, bo to mi wydaje się, że to on. Sprawdzam.
Yy, ska...
Lipek, lipek, lipek.
Tak?
Dobra, już, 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 już. Tutaj, chodź, zbieraj.
Zamiecione, dobra, okej. Scav backpack, nie?
Tu bierz go, no. Mi coś nie pasowało tutaj, że... A tutaj jest aganesst zabity. No i pięknie, no kurwa.
Łogiń. Dobra. To kto, kto, to światełko robiłeś już, nie?
No jeszcze jedno światło.
W korytarzu tam, musimy na korytarz iść, do góry. Aha.
Chodźcie, wyczyścimy tutaj, nie?
Ja idę do sejfu, przypilnuje ktoś mnie?
No tutaj są wszyscy, nie? Ja idę tam... Y...
Bierz ten.
Bierzcie te strzykawki.
Osłaniajcie plecy, osłaniajcie plecy.
Patrzę plecy.
Gdzie jest ta strzykawka?
Chodź.
Po prawej stronie w szafce.
W, w skrzynce, w skrzynce, w szafce. Ty masz na pewno strzykawkę?
No, z drugiej... Chyba że ten pokój obok to jest. Nie strzykawka, a dokumenty może.
Kurwa, może ty masz inne zadanie w ogóle.
No, muszę... Dobra, to jak wyjdziemy... I tak muszę światło obrabiać. Idę na schody na lewo.
To co, to idziemy na...
To trzeba iść na... Wyjść w ogóle stąd, nie?
Mhm.
Ta.
No to dawajcie, w... idziemy w lewo, na dół.
Tamtą stronę, tak, i na ten, i wyjściem od razu.
A ty weź, weź sprawdź, co ty masz za zadanie w ogóle.
To czekaj, się schowam tylko, nie? Secure case.
No i gdzie? Jest napisane gdzie?
Director's office.
To nie jest strzykawka, to szukaj w innym. To jest jakaś walizka.
Tych pierwszych szukaj.
Coś.
Panowie, obstawiajcie, obstawiajcie, ja sobie to znajdę. Dobra, idziemy do lampy, nie znalazłem. Jedno z pierwszych zadań.
U Skiera? Jesteś pewny, że to jest skier?
Może u tego. Ktoś idzie? Dobra, minus. Scav.
Yy, gościu gruby z wąsem.
Kurwa, to nie jest skier, słuchaj.
No to jest...
Apor. To postman pewnie.
The, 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 delivery from the past.
A delivery... To pewnie w bunkrze trzeba list wziąć.
Dobra, mam, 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 mam.
Dobra, to idziemy bunkier albo ten. Panowie wszyscy na, na prawo do pod lampę, nie?
Nie, nie, nie. Ty, słuchaj.
No.
Jak to jest zadanie na Customsach?
Idziemy na światło, idziemy na światło.
No też mi się wydaje, że idziemy na światło.
Aha, już kurwa skawy. Zaraz przychodzę.
No to będziemy mieć skaw graczy też, nie? Dawać, idziemy.
To jest, to jest zadanie na Customsach, to by się pojebało.
Jesteśmy wszyscy. Nie, no jest napisane faktory.
No, Delivery from the past to jest na pewno Customs.
Ten klucz?
Czemu poszliście do łazienki?
Le, le, idzie ktoś.
Czemu poszliście do łazienki?
Sprawdzam klucz, sprawdzam klucz.
Minus.
Zajebałeś? Jeszcze ktoś jest?
Tak.
Ktoś przebiegł do was?
Minus.
To ja idę, idę teraz z kibli, idę z kibli.
Jeszcze ktoś, jeszcze ktoś.
Ja, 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 ja.
Ja wyszedłem na zewnątrz, jestem po lewej stronie. Skaw.
O, wali do mnie. Na zewnątrz.
Uciekł.
Przy wyjściu, przy wyjściu jest. W kiblu, w kiblu, w kiblu, w kiblu, w kiblu.
Gracz czy skaw gracz?
Nie wiem. Otwieram, rzucam najda. Chodzę. Jestem w kiblu.
Minus.
Dobra. Ja jestem w kiblu, w kiblu, na środku, wychodzę. Czyszczę dalej.
No to idziemy na światło. Pimpek chodź w drugą stronę może. Chyba że czyścimy.
Dobra, chodźcie, chodźcie.
Dobra, lecę.
Oj, kurwa, mnie ujebał.
Skąd? Skąd?
Nade.
No, teraz skaw gracz się nie.
Ja pierdolę, kurwa, na heada mnie wziął.
Ujebałem coś chyba. Nie. Minus. Dobra, chodźcie na światło.
Dobra, nie pozwólcie mnie zebrać, panowie.
No ale i kto, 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 kto to miał zrobić światło?
No ja, możecie wychodzić, tak, możecie wychodzić.
Stalowy? A, czyli nie, nie zginąłeś, tak?
Tak, po drodze do tego za...
Jest, jest.
To ja!
Przy wyjściu? Przy wyjściu?
Nie, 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 te...
Nate poszedł, Nate poszedł, dwóch jest przy wyjściu.
Okej, okej, okej. To ja jestem, ja przy wyjściu jestem za, za rurami, za rurami. Po lewej stronie teraz. Po prawej, po prawej.
Dobra, dobra, widzę.
Dobra, widzę cię.
Kurwa.
O kurwa, dobra.
Mać.
Się ro <laughs> robi się śmiesznie, dobra.
No na wyjściu, wy, wyszedł z wyjścia.
Do wyjścia.
Sprawdzam e, ekstrakt.
U uwaga, bo tam gracz, gracz wychodził, może kampić.
Czysto. Ry, ee, kto to? Stalowy tutaj z tym, z Pilgrimem leżysz, tak?
Tak, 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 możecie mnie zebrać. Fajnie by było. Kurwa.
Skaw, skaw. Minus. O, z góry, z góry wali chyba.
Dostałem, kurwa! Ja pierdolę.
Nie, kto to walił?
Nie wiem, ja dostałem bardzo.
Sam nejda, uwaga.
Z, na dole.
Gdzie jest, gdzie jest, gdzie jest?
Wbieg w prawą stronę, tu, do środka.
Wrzuc, wrzucam nejda. Uważaj, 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 wycofaj się. O kurwa, nie trafiłem.
Dobra, jestem porobiony.
Biegam tam do góry, biegam do góry.
Jestem mocno porobiony.
Gdzie on był? Jest na górze.
Bijemy go? A to jest kaw gracz jest. Wchodzę na górę.
Spierdalam na dół. Jest na górze, na górze uważaj. Leci coś po schodach. Leży minus.
Chodź, wydupcamy.
Jeszcze coś leci, uważaj. Zamknij, zamknij kibel. Wymaga. Cicho, teraz cicho. Po drewnie bieg. Wypierdalamy.
Mhm.
No, pierdalajcie stamtąd.
Idzie, idzie, idzie. Idzie kiblem chyba. Patrzę górę. Patrz kibel. Idzie górą chyba. Patrz kibel, pa, patrz kibel. Na pewno idzie z prawej.
A, coś jest tu.
Kiblem chyba. A, kibel. Będzie wchodził teraz.
Dobra.
Minus. Zamykam.
Wypadamy.
Nie zbierasz nic?
Nie, mam śmieszne graty takie.
Dobra, to wyjazd. O, wali! Na dole jest, na dole jest, na dole jest y, za kontenerem z prawej. Ja się muszę łatać. Metal. Nie wiem, czy w kiblu go nie ma. W kiblu, kibel, kibel.
Zamykałem drzwi. Gdzie jesteś?
Nie, dobra.
Gdzie jesteś?
Pojebało mi się. Na górze, na górze, na klatce. Łat.
Kurwa, co się tu dzieje?
Mi się zaraz naboje skończą.
Zajebałeś tamtego?
Tak. Nie, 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 zajebałem.
Przy wyjściu był.
Nie, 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 nie.
Dobra. Ja, ja górą. Otwieram górę. W blaszek wchodzę. Na kontener przeskoczę i do wyjścia. To ty wyszedłeś już na... Pod kontenerem jesteś, tak?
Dołem jestem, tak, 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 tak.
Ja na górze. Ska skaczę ci na łeb. O, tu gdzieś był. Nie wiem, czy to nie on.
Uwaga na wyjście, uwaga na wyjście.
Dobra. Sprawdzam ekstrakt. Lewa. Czy... Czysta.
O kurwa, pojebana akcja.
Ale panowie, słuchajcie to.
O.
No proszę bardzo.
No mówiłem, kurwa.
Jak to tak mamy
Dobra, to na, na dormę lecimy, nie?
Mhm.
Wchodzę na...
Co to?
Ty na górę, na samą górę musisz, nie?
Tak.
Masz wszystko? Znalazłeś?
Za na górę. Minus.
Czekajcie, ja sprawdzam jeszcze to do końca.
Skawy na zewnątrz.
Ta. Dużo kroków słyszę.
Kto idzie?
A ja już.
Aha.
Zbierasz go?
Chyba, chyba padł, ale nie jestem pewny.
Na, na mały.
Pad, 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 bo słyszałem.
Skrzyk, słyszałem. O, leżę, jak mnie... Schody, schody, schody.